Siema, z tej strony Kuba jest dzisiaj ze mną? Kto? Nie wiem.
Oj,
Wojt Prolo, a kto to?
nie zadawaj głupich pytań.
No dobra, więc dzisiaj jesteśmy na takiej oto mapie. No fajna, co nie? I dzisiaj będziemy budować bazy.
No tak. To mi nie powiedziałeś, to jest w tym domku tutaj.
No trudno, po co masz wiedzieć? To jest tylko dla ozdoby.
A, okej, jakieś łóżko, a w ogóle nie ma.
Mm.
Mm.
Dobra, ja to zaczynamy. <clears throat> Mamy dziesięć minut, jeszcze ci nie mówiłem przed odcinkiem, więc ja ustawię,
Okej. No slajmie to jeden. Slime mi tu wlata w głupie.
teraz nastawię stoper, więc nie oszukuj.
Okej, ja sobie przygotowuję
Znaczy nie stoper, tylko czas mierzy. Uwaga!
A to się... Mam pytanie, Kuba.
Tak? Wait. Tak?
To oszukiwanie jest... Yy, czekaj. Ja przygotowałem sobie bloki przed odcinkiem.
Co?
Czy oszukiwanie to jest yy, przygotowanie sobie bloków przed odcinkiem?
Nie. Chyba nie. Też nie ma takiej zasady, więc nie. Dobra, to zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start. Nie możemy do siebie zaglądać. Okej, więc zacznijmy.
Okej.
Ja sobie zacznę. I nie możemy też tej y, lazurytowej, tej bramy, wiesz. Nie można jej jakby y, przekraczać, bo tam jest teren przeciwnika. To chyba wiesz.
No to.
Mm.
Żeby tam coś pod ziemią robić, to twój nick, że jest niżej.
Mhm. Ale nie można niżej niż... Nie, chyba można. Tak, można do... I czemu nie wolno lat...
Okej, ja stałem gotowy.
A, okej. Obwiniałem cię przy... przez chwilę, że mi podglądasz. Nie orientuję się w terenie.
Po prostu twój nick jest nisko.
Co?
Czekaj, bo po prostu yy, bardzo nisko jest twój nick.
Winterglob osiemdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden, ustaw czas na sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące.
O. No dobra, to ja tutaj coś już ogarniam. O, jeszcze coś. Zostawcie łapkę w górę.
Koniecznie, jeśli chcecie odcinek ze mną kolejny.
Tak, dokładnie. Bo fajnie by było, aby była chociaż jedna. To mi wystarczy.
No, to prawda.
Mm. I komentarz, się nie wstydźcie. Okej, a ja tutaj już buduję bazę. Pięknie wygląda.
Widzę.
Pięknie moja...
A możemy, zdra- możemy zdradzić, z jakich bloków budujemy?
Nie. Wolałbym nie. Chociaż powiem od razu, że ja nie będę, bo ja chcę tutaj...
Dobra.
Ale ja już chyba wiem, z jakiego ty. Ale nie będę mówić, bo wtedy będziesz żądać ode mnie, abyś ty powiedział. Znaczy, no, abym ja powiedział. Ale dobra, nieważne.
Czyli można, czyli można robić pod ziemią?
No, no właśnie trzeba pod ziemią.
A, ja robię na powierzchni.
Właśnie po to jest ta... ten dirt, aby robić pod ziemią.
Aha, to ja zrobię taką niską bazę na górze i pod ziemię, okej?
No dobra.
Bo nie powiedziałeś, że trzeba pod ziemią.
Myślałem, że to jest oczywiste, że dlatego, że jest taki dirt. No ale dobra. Powiedzmy, że to mój błąd. No to prawda, że mój błąd. Przepraszam. Okej, minęły trzy minuty.
Mi idzie bardzo słabo. Ja zrobię taki po prostu bunkier pod ziemią, bo nie chcę marnować czasu, więc zrobię po prostu taki bunkier.
Mhm.
O kurczę. No myślałam, że ja to tak zrobię. No okej, to będzie tak przy krawędzi.
Ja tutaj robię taki nie bunkier, tylko bardziej dom podziemny.
Ja właśnie robię bunkier na dole i na górze taki dom.
Aha. Czyli taki dom z bunkrem tajnym. Albo i nie tajnym.
Zależy jaki się ma górę.
Mhm.
Jak tam ci idzie?
Dobrze. Robię na razie ten sam, ten sam styl. Na razie robię pomieszczenie, a potem będę dekorować.
A ja pokażę Ten bunkier?
No.
Kurczę, już zaczęło lać.
Mam nadzieję, że starczy nam czasu.
Ja też mam nadzieję.
Hmm. Ale powinno, bo już jest... A nie, nie, czekaj. Yy, starczy? Muszę to obliczyć. Chwilę przerwy. Hmm.
Kurczę, ja to głęboko zrobiłem trochę.
Chyba nam starczy. Jakby co to... Jakbyśmy byli gotowi wcześniej, obydwoje, no to oczywiście zaczniemy trochę wcześniej, prawda?
Tak.
A jeśli za długo to potrwa, to, to przełożymy to na dwa odcinki.
A ja, a ja z Kubą, ja z Kubą, ja z Kubą przygotowaliśmy na koniec takie zakończenie, które y, zrobi moja baza. Znaczy nie przygotowaliśmy, tylko ja coś takiego wymyśliłem, prawda?
No tak. Było. Pip, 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 pip. Ojej.
Co to za dźwięki wydaje?
O nie. W ogóle deszcz pada. To chyba nikomu nie przeszkadza. Ty też jesteś pod ziemią?
No nie, ja już mówiłem, że leje.
Tak? A ja. To ja nie słyszałem. Znaczy nie, że ciebie nie słyszałem, ale że nie słyszałem, że leje. Jeden, dwa, trzy.
A ja mówiłem, że leje.
Trudno. Mhm. No dobra. Moja już nawet jest mm, dosyć poskładana. Baza.
A ja na gó- a ja w sumie teraz przyszedł mi taki pomysł, że na górze tylko zrobię taki mini taki, żebym mógł coś zrobić, taką jedną rzecz, a potem na zewnątrz, a potem resztę zrobię pod ziemią. Myślę, że to będzie dobry pomysł.
Mhm. Okej, więc ja tutaj mam jakieś schody, ale nie wiem, po co mi je. Więc nie zauważyłem, że je brałem. Możecie, albo nie możecie. Nie wiem. Nie, to się tak nie robi, to się tak, tak i tak. O, to będzie ładne. Takie coś. Hmm, potem może to.
A można, a można zaznaczać?
Co można?
No właśnie się ciebie pytam.
Ale co można? Co powiedziałeś?
Zaznaczać.
Co takiego? Czekaj. No co?
Zaznaczać, wiesz, że no chciałbym ten sufit szybko zrobić, ale ty mnie miałeś nauczyć po odcinku.
Ale co zaznaczać? Co za... Yy... Ale czego nauczyć? Tego zaznaczania?
Tak.
A. A to chyba nie będzie potrzebne. Przecież to jest baza, a nie budynek. Chyba do...
No tak, ale ja muszę zrobić ten sufit górny.
Aha. Mm. No to robisz to tak, że ro, mm, robi, napiszesz yy, ukośnik fill i piszesz kordy odkąd,
Winterglob osiemdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden, zmiana na słoneczną pogodę.
odkąd dokąd, odkąd dokąd i czyli kordy odkąd dokąd i jakim blokiem i z jakiego bloku.
Okej.
Mam nadzieję, że załapałeś.
Aha.
No dobra. Mm.
Tylko jedyny minus to jest taki, że ja za bardzo nie umiem pisać kodu.
Aha.
To jest największy, to jest jedyny problem.
Mhm. A ja chyba zrobię coś z redstone'em. Ojej, zostało nam pół minuty.
Tak. To będę mieć taką krótką bazę dla Buga.
No. A, a nie. Znaczy ja sam nie zauważyłem. Tak sobie spokojnie gramy, a nagle...
Pół minuty.
No nie. To jest... Nie, nawet... Dobra, to dam jeszcze minutę. Może być?
Okej.
Dobra, już minęło, minęło dziesięć. Ale dobra.
Ustaw punkt od zadania.
Może być.
Możesz spać tylko w nocy.
Jeszcze zrobię tak. Tak, tak. Jeszcze tutaj dalej pomieszczenie drugie. Tutaj może być... Mm, To może być, nie wiem, crafting. Hmm. O kurde, powiedziałem ci, co tu jest. Trochę słabo, ale no dobra, może. Trudno się mówi. O nie, dziesięć sekund. A, w sumie ja już zrobiłem. Jeszcze zrobię tak, tak. Uwaga, koniec.
Okej, to ja dachu nie dokończyłem.
Trudno. No to da, jeszcze kończ. Ja też coś dokończę. Jeszcze. Skończ tyle, ile możesz. Mamy tutaj tyle. Okej. Dobra, już koniec. To do kogo? Do ciebie może. Hm?
Okej, ja jeszcze kończę ten dach.
Ale mamy dwie minuty.
Szybko.
I co tu jest? Aha, piec. I co tu? Dobra, może widzowie przełożymy to na kolejny odcinek, bo na razie jest problem czasowy odcinków. To więc ty sobie tutaj, to ja się już pożegnam, więc mam nadzieję, że wam się podobało budowanie, czyli pierwsza część tego.
Dobra.
Enter osiem dziewięć siedem dziewięć jeden.
I podobał wam się Winter Globe, czyli mm,
Ustaw czas na dziesięć enter.
Wypro.
tak, Void Prolo się podobał i ja, Kuba, Pypyłety. No to więc yy, papa.
Mam nadzieję, że mam nadzieję, że nazwiesz ten odcinek seria e, Dom versus Dom, część pierwsza.
Mhm.
Tak to powinno się nazywać, część pierwsza.
No dobra, więc, więc będziemy niedługo. Kolejny odcinek, chyba dwa lecą naraz. Tak mi się wydaje. E, bierzcie do...
No.
Bie, bierzcie, jak idziecie do toalety, bierzcie papier i chusteczki. Cześć!